Cześć Ludkowie. Wigilia dzisiaj. Znaczy nie wtedy, kiedy to oglądacie, wtedy, kiedy to nagrywam. Jest Wigilia, jest po południu, a goliłem się ostatnio wczoraj o 4 rano. Więc równo półtorej doby temu. Zresztą tym samym się goliłem. Boski zapach, boski zapach, boski zapach. Lubię, uwielbiam. Jako że jest dzień świąteczny, to trzeba odświętne środki zastosować, prawda? Odświętnymi środkami dla mnie dzisiaj są Poison Hemlock by Ariana Evans i The Hamburg Ring Extra Hollow, czyli głęboko szlifowana 6/8. Jest to brzytwa, którą golę się od ponad tygodnia, codziennie. Dlaczego tak? Bo lubię brzytwy. I teraz testuję ostatnio ponad miesiąca, golę się codziennie różnymi metodami, czy moja skóra to wytrzyma. I wiecie co? Moja skóra to wytrzymuje. Gorzej jest, jak mnie się nie udaje codziennie golić. To wtedy moja psychika tego niekoniecznie wytrzymuje. Bo no, poprawka była zrobiona mojego skaleczenia sprzed paru dni. Jak widzę. Dziobnąłem się parę dni temu i niestety, niestety, popraweczka. Do wieczerzy usiądę ze strupkiem.
Na twarzy. Niestety. Trudno się mówi, goli się dalej. <laughs> Dobra. Tutaj, no jak zwykle, nie trzeba się macać. To jest mus i już. Uff. Druga strona. Pięknie. Bardzo pięknie. Dobrze. Jakby się ktoś pytał, to uczesanie też trzeba poprawić.
Nie pójdę na rodzinne spotkanie uroczyste. Potargany. Fryzurka na gładko musi być. Uj, ostatni raz używałem tej Ariany Evans. Oprócz teraz, oprócz tego okresu przedświątecznego, czy w ogóle świątecznego, jak zwał, tak zwał. We wrześniu ostatnio używałem. Z okazji naszego ślubu z Anią. Tak, to jest dla mnie taki ten, no uroczysty szuwaks, preparat do golenia się. Z okazji uroczystości. Dlaczego? Bo on jest bardzo dobry i on ma znakomity zapach. I do tego jeszcze pachniemy kompatybilnie, bo moja Aniu posiada perfumy Poison, które były inspiracją dla Poison Hemlock, czy Poison Hemlock. Ja z uporem maniaka nazywam Poison z francuska, bo nazwa nie jest przypadkowa, bo jest to inspirowane perfumami francuskimi, które się nazywają Poison i które są autorstwem firmy Dior. Tak. Tak po prostu.
No. Głowa dla brzytwy to jest trochę trudniejszy przeciwnik, bo skóra delikatniejsza, włos bardziej miękki, kładący się pod ostrzem i widać, że głowa też się będzie musiała goić. Myślę, że no nie powiem, że do wesela się zagoi, bo to już było moje wesele. Dobrze jak jedno. Moich wesel już było dwóch, bo byłem dwa razy żonaty. Znaczy byłem. Jestem drugi raz żonaty. O, tak należy to powiedzieć. Dobrze, ludkowie. Zawiesinka teraz. Wiecie, to nie jest taka woda po goleniu typu woda kolońska na przykład, czy coś takiego. Nie, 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 nie. To ma taki mleczną konsystencję. Kolorek. To jest, zawiera olejki nie tylko zapachowe, ale również do konserwacji skóry przynależne, więc jest super. To jest zestawik nie byle jaki. Jeszcze raz wam pokażę. Poison Hemlock. Miejcie się, ludkowie. Wesołego poświątku. Cześć.